Poprowadzę dla Państwa relację z paratriatlonu. Tomek z Warszawy z Fundacji Leny Grochowskiej.
Kibicowało się niesamowicie. Po prostu miałam taki przypływ energii, że krzyczałam na cały głos: dajcie czadu i jedźcie jak najszybciej!
Panie prezesie, jak panu się podobało na wyścigu?
Bardzo mi się podoba, zmęczony nie jestem. Dużo zawodników bierze udział, a ja nie przyjeżdżam ostatni, chociaż chyba jestem najstarszym zawodnikiem.
Czuję się trochę zmęczony, ale byłem bardzo dobrze przygotowany, więc jestem z siebie zadowolony.
Uważając, że większość trasy była pod górę, było ciężko, ale dałem radę.
Nie wiem, czy dziesięciu chyba wyprzedziłem, albo więcej, już nie liczyłem, ale dobrze się jechało.
Jak Państwu się płynęło na kajakach?
Cudownie, powiem szczerze, że chyba najlepiej ze wszystkich moich udziałów w kajaku. Dwie godziny zero jeden.
Jak Panu kibicowało?
Bardzo dobrze, jestem bardzo dumny ze swojej ekipy.
Dlaczego Państwo zdecydowali się na zostanie głównym sponsorem?
Byliśmy sponsorami różnych akcji charytatywnych i podobała nam się bardzo inicjatywa i chcieliśmy być częścią całego tego przedsięwzięcia.
Pierwsze miejsce wędruje do Grochowski Constructions Bureau.